Nazywam się Dominik Wójcik, jestem jednym z mniej aktywnych redaktorów serwisu facebookowego Fotoczewa. Przedstawię Państwu jeden z ciekawych obiektów sportowych w mieście, dostępnych całkowicie za darmo. Zlokalizowany jest na terenie dawnego poligonu, obecnie parku miejskiego pod nazwą Las Aniołowski. Jego lokalizacja, jego nazwa to Ścieżka Zdrowia. Znajduje się ona w osi Alei Wyzwolenia, także jeżeli przyjedziemy tramwajem, schodzimy z pętli Fieldorfa na dół, wchodzimy na górę i idziemy dalej prosto przed siebie, przez las i dochodzimy do takiego miejsca, przy którym zlokalizowanych jest dziesięć drewniano-metalowych obiektów. Zdrowia zlokalizowana jest na jednej z alejek parku Las Aniołowski. Przy niej zlokalizowanych jest kilka obiektów ulokowanych na poboczach. Alejki wyposażone są w kosze na śmieci, więc trzeba być totalnym burakiem, żeby swoje ślady cywilizacyjne zostawić gdzieś poza nimi. Same obiekty tworzą w połączeniu z florą bardzo ciekawy układ widokowy. Jeśli ktoś lubi mroczne powieści w stylu Stephena Kinga, to na pewno się tu odnajdzie. Jeśli ktoś chce pospacerować, także nie będzie tutaj czuł się obco. Obiekty zlokalizowane są blisko siebie, aczkolwiek na tyle daleko, żeby, no powiedzmy, uniknąć kompromitacji, jeśli jesteśmy nowicjuszami w ćwiczeniach atletycznych. Możemy spróbować swoich sił i się nie zbłaźnić. Nie wiem, czy Państwo widzicie wszystko. No, nasłonecznienie troszeczkę może zepsuć efekt filmowania. Od środka parku, patrząc urządzeniem na ścieżce zdrowia, jest drabinka. Urządzenie znane z starych placów zabaw. Zasada pokonania banalna. Wchodzimy na jeden z końców, łapiemy się o oburącz za szczebelki i z wykorzystaniem tylko i wyłącznie rąk pokonujemy całość, dochodząc do drugiego końca. Urządzenie jest jeszcze w całości nieuszkodzone, złomiarze do tego się nie dobrali, pomimo że w lasku grasuje ich sporo.
Obiekt na ścieżce zdrowia zlokalizowany w pobliżu pali to prawdopodobnie huśtawka. Został tylko stelaż. Z ukształtowania podłoża pod urządzenie wnosić można, że tu znajdowała się huśtawka. No niestety zbyt porządne urządzenie dla, no niestety, nieprzystającej do tej porządności populacji. Nie wszyscy na to zasługują. Urządzenie uszkodzone. Ławeczka do brzuszków. Bardzo proste, banalne urządzenie. Skos ławeczki jest nieduży. Mniej więcej tak, jak próbuję to pokazać na filmie, na kadrze. Także korzystać mogą z niej bardzo, bardzo początkujący sportowcy. Zresztą widzę tutaj sporo osób uchyłkiem się przekradających, osób w podeszłym wieku. Tego urządzenia jest mi nieznane z uwagi na dokonane już zniszczenia układu otworów na elementach konstrukcyjnych. Wnosić należy, że to była kolejna równoważnia z ruchomymi elementami z wykorzystaniem łańcuchów. No niestety nie wszyscy jeszcze zasługujemy na wspólne dobra, jakim są wspólne urządzenia w przestrzeni publicznej, żebyśmy mogli na przemian za darmo z nich korzystać. Tymi urządzeniami jest układ e, takich oto skośnie zamieszczonych belek. Służyć one mogą w różnych konfiguracjach, zarówno jako pojedyncza e, ecowata, wężykowata ścieżka, bądź jako poprzeczna ścieżka z poprzecznymi ukośnymi belkami. Można przez nią przebiec, no, z uwagi na ich rozstaw przekroczyć tego nie sposób. Ciekawe wyzwanie dla początkujących miłośników militariów. Naprzeciwko znajduje się bardzo proste urządzenie, ale konia z rzędem temu, kto wykorzysta je w pełni. Układ dwóch rurek, przez które przechodzi się za pomocą rąk. Przyznam, że ja próbowałem wykorzystać to do podciągnięć, darowałem sobie to szybko. Kolejnym ciekawym obiektem jest ten oto stelaż e, składający się z trzech sekcji. Jedna z sekcji wyposażona jest w linę, druga w rurkę, trzecia jest pustą ramką. No niestety kolejne ślady zniszczeń. E, znajdowało się tutaj kilka szczebelków, także do mm, różnego wykorzystania. No niewątpliwie obiekt nadal nadaje się do użycia. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie, adekwatnie do własnych potrzeb albo fantazji.
Ten obiekt zna większość z nas ze szkół. To jest ławeczka stanowiąca równoważnię.
Z obiektów jest most łańcuchowy, oczywiście nazwa szumna. Most liczy sobie no niecałe półtora metra. Na łańcuch rozwieszono dwa klocki. Widzimy, że kiedyś mogły być stabilizowane. No widać, łańcuszek komuś się przydał, łańcucha już nie ma. Most wiedzie nad historycznym okopem pozostawionym przez siódmą Dywizję Strzelców armii naszego cara, który okupował nasz region do tysiąc dziewięćset czternastego roku. O historii Lasu Aniołowskiego poczytać można w facebookowym serwisie Częstochowa Nieznana. Dowiecie się Państwo, że to był poligon, najpierw carski, później niemiecki, później mienie wojskowe zostało skomunalizowane, na przestrzeni lat oczywiście zaniedbane, obecnie przekształcone w park miejski z alejkami mineralnymi, wysypanymi tłuczkiem dolomitowym. Park wyposażony jest w kosze na śmieci, w oświetlenie nie. Natomiast no, nie szkodzi to temu, aby tu sobie pospacerować w dzień, o czym świadczą swoiste tłumy osób starszych. Bardzo mnie to cieszy. Widzę tutaj także starszych sportowców. No tutaj wypadałoby, abym posypał głowę popiołem. To obiekt dostępny całkowicie za darmo. Skorzystać może z niego każdy, kto jest zainteresowany jakimkolwiek wysiłkiem fizycznym. Nie chcąc płacić oczywiście za siłownię bądź fitness kluby, a jednocześnie dla osób preferujących ćwiczenia na łonie natury.